Eglė Švedkauskaitė, Kamilė Gudmonaitė i Antanas Obcarskas. To oni od nowego sezonu będą kreować artystyczny kształt Litewskiego Narodowego Teatru Dramatycznego. Łączy ich przekonanie, że dzisiejszy teatr powinien mówić o indywidualnych doświadczeniach i szukać form przetrwania w obliczu katastrofy politycznej, społecznej i ekologicznej.
Sudėtingiausia.
W tak dużej, ważnej dla Litwy instytucji najtrudniejsze jest pogodzenie różnych stron i punktów widzenia. Trzeba zrozumieć, co myśli trupa, co kierownictwo i ministerstwo, a czego oczekuje widz.
Visgi vyksta virsmas.
Następuje przemiana, przychodzi nowe pokolenie i chce się wierzyć, że stanie się znaczącym, że nowi twórcy będą kształtować współczesny teatr litewski.
W repertuarze bieżącego osiemdziesiątego trzeciego sezonu grane są spektakle polskich reżyserów Grzegorza Jarzyny i Anny Smolar. Do repertuaru powróci „Lokys” Łukasza Twarkowskiego, a w pierwszych dniach lutego odbędzie się premiera sztuki „Pijani” mieszkającego w Polsce Iwana Wyrypajewa.
Po pandeminiais metais.
Po pandemii wydaje się, że zmieniły się oczy i uszy widza. To, co dotychczas działo się na scenie, nie zaspokaja potrzeb widowni.
Teatras.
W moim rozumieniu teatr powinien reagować na procesy zachodzące w społeczeństwie. Czym żyje społeczeństwo? Umieć przewidzieć pewne procesy i je nazwać. To jest misja teatru.
Nowa dyrekcja zapewnia, że w dalszym ciągu będą grane spektakle byłego kierownika artystycznego Oskarasa Koršunovasa. Do teatru ma powrócić też reżyser Gintaras Varnas. Ogółem w przyszłym sezonie zaplanowano siedem premier. Witalis Masenas, Infowilno.